W mą pułapkę złapię babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy i jem wszystko, że aż burczy.
Spektakl zabiera widzów gdzieś, gdzie na co dzień nie mogą dotrzeć, czyli na najprawdziwszą próbę teatralną. Publiczność będzie świadkiem pracy reżysera i aktorów oraz zabawnych, niekiedy niełatwych sytuacji zza kulis.
Cała historia tutaj sceniczna opiera się na tym, że oto reżyser i aktorzy oraz ludzie, którzy na co dzień pracują w teatrze, czyli pan akustyk, pan oświetleniowiec gdzieś tam w zakamarkach, jak to zazwyczaj bywa za kulisami, po prostu próbują postawić na nogi spektakl teatralny. Jest to właśnie Czerwony Kapturek na podstawie tekstu Brzechwy.
Jest to spektakl, który jest kontynuacją lekcji edukacyjnych teatralnych. Będzie to trzecia lekcja.
Największe wyzwanie to przede wszystkim w tej sztuce.
No, pogodzić rolę reżysera i aktora jednocześnie, bo potem jeszcze gram babcię.
Widzowie wraz z Czerwonym Kapturkiem powędrują do chorej babci, a każde dziecko wie, że dziewczynka ma do pokonania mroczny las, 7 górek i spotkanie z naprawdę złym wilkiem.
Dzieci będą świadkami tego, jak aktor zamienia się w tą postać, wciela się w tą postać i zaczyna tą postacią żyć na scenie.
I jaki to rodzaj lalki?
To będą takie malutkie laleczki. Właściwie to nie ma jakiegoś określenia tych lalek, po prostu bawimy się przedmiotem bardziej niż jakąś określoną formą.
Teatr od kuchni, spektakl od kuchni, próba od kuchni. To trzeba zobaczyć. Premiera już w niedzielę 10 maja w Zdrojowym Teatrze Animacji.